Siemanko ludziska, tutaj Bremil11, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Papers, Please. Szósty odcinek, fabularny oczywiście, zaczynamy 13 dzień. Oczywiście przeczytamy sobie jeszcze raz, bo za pierwszym razem gazetę. Kolejny zamachowiec na granicy. Szukania imigrantów bezskuteczne. Nowy dyrektor w MPL. Obiecano ściślejszą kontrolę na granicy. Tak. 5 grudnia 1982 roku. Tak. Erystyczka. Nowy dyrektor jest niezadowolony z niedokładnej kontroli cudzoziemców. Od dzisiejszego dnia wszyscy petenci spoza kraju muszą przedstawić aktualną kartę informacyjną, na której widnieje wzrost, waga oraz cechy wyglądu zewnętrznego. O Jezu Chryste. Uzupełniono rodzaj księgi zasad dotyczący dokumentów. Czyli będziemy musieli mieć kartę informacyjną. Cudzoziemcy muszą mieć. Tutaj mamy ci. Sobie ułożymy. Nie wiem, jak to ułożymy, ale jakoś to ułożymy. Stefani Graile albo Michał Saratow. Dobra, zaczynamy dzień nasz pierwszy, 13. Podobno pechowa ta liczba. Odcisk kciuka, tak. Wzrost, wygląd 103. O ja pierniczę. 103. To był M. Wygaszenie. Urodziny. Łysiejący. No bo jest łysiejący, nie? No to jest, aha, jeszcze to, o Jezu. Aleksander Knapik. Wszystko jest ok. To się zgadza. Odwiedziny 30 dni, tak. To też się zgadza. Mężczyzna, Stany Zjednoczona Federacja. No to mi się wydaje, że możemy cię przepuścić.
Kobieta. A skąd mam wiedzieć odcisk kciuka? Skąd ja mam go wziąć? Dane zgodne. To się zgadza. Teraz tutaj. To się zgadza. To też się zgadza. Wygląd się zgadza. Kobieta tak. Wygaszenie też się zgadza. A dokumenty? Podstawowe zasady. Dobra. Dokumenty. Nie to. Okej. Mogę cię chyba uznać, ale boję się. Dobra. Uznajemy cię. Do widzenia. Moim pamiętam. No. Idźcie rzecz. O. No. Cześć. Aha, okej. Spoko. No, dawaj. Mężczyzna. Republia. Nie masz tutaj naszego dokumentu. Może. Nie masz karty informacyjnej. Twoja stara, wiesz? O nie, dzwonią do mnie! Po długiej przerwie bardzo przepraszam za ten telefon. Ale zawsze, zawsze tak mam, że nie mogę w spokoju nagrać. Nie, nie mogę. Albo ktoś dzwoni, albo ktoś woła, albo że muszę coś zrobić. Naprawdę. Ja mam masakrę. Dobra, kontynuujemy. Tutaj imigracja, tak? Krótkie włosy. Czy też mi się nie zgadza?
Naprawdę? Są krótkie? No. 67 kilo. Tak 1,80 m mniej więcej chyba jest. Jest. Kolegia. Odcisk kciuka. Coś mi tu się nie zgadza. Ale najpierw zobaczę nawet. Zezwolenie, nie. To są dokumenty. Dobra, pieczątka się zgadza. To już się nie zgadza. Co robimy? Gówno robimy. Dobra. Dobra, Arstoczka, a gdzie ty masz dowód osobisty, panie? Ale cię nie mogę przepuścić, wiesz. Przepraszam cię, ale nie mogę cię przepuścić. Będę takim perfidnym chujem i nie przejdziesz. Dobra, walić go. Inżynieria, tak? Czekaj, a to był... Nie wiem, nie pamiętam, o Jezu. Czy to było inżynieria, czy nie? Irokez, 170, 80 kilo. Inżynieria. To się zgadza. Matian. To się zgadza. To chyba też się zgadza, bo tu Irokeza tylko nie ma. Mężczyzna. Obrystran. Dobra, mogę cię uznać. Idź pan. Masz. A chuj. Zapomniałem tego jeszcze sprawdzić, ja jestem głupi, nie? No i dobrze, ale dobrze, że chociaż jest dobrze, nie? Inżynierów ja miałem. Co to jest?
Jak z operacji? Chyba następny. Kończy nam się już czas, naprawdę. Dawać tutaj męska fryzura, ale to jest wygląd, nie? 78. Dokumenty, zgoda na wjazd. To się zgadza. To się zgadza. Mogę cię... A nie, czekaj, ty nie masz... Nie masz paszportu. Nie, Boże. Podstawowe zasady to. Nie macie paszportu. Aha. Dobra. To tutaj najpierw sprawdźmy. To się zgadza, to się zgadza. Dziękuję. Teraz tak, tu się zgadza. Tu też się zgadza. Mężczyzna. Odwiedziny 3 miesiące. Już to sprawdzałem. Mogę cię uznać. Aha. Dobra. Sąsiedzi donieśli władzę o waszym nowym majątku. Ministerstwo Dochodu na czas śledztwa przejęło wasze oszczędności. Co? Jest dostępny tańszy lokal kategorii C8. Co? Czemu nam zabrali majątki? No gówno zasrane. Przecież ja mam 5 dolców, nie? Ja pindolę. Zrobimy sobie jeszcze jeden dzień. Bezpieczna przystań bandytów. Arstotzka zyskuje wątpliwą reputację. Republika odmawia azylu antegryjskiemu informatowi.
6 grudnia 1982 roku. No czemu nam zabrało majątki? To jakieś gówno. Nie gra. Codzienny biulet będzie od teraz zawierał opisy trzech najbardziej poszukiwanych na świecie przestępców. Porównujcie ich zdjęcia z twarzami petentów i niezwłocznie zatrzymujcie podejrzanych. Nigeria Rastoczka. Czyli tacy są poszukiwani. Ok, mamy tutaj to. Tutaj sobie o tak zrobimy. Stefani, coś tam. Będziemy musieli się tutaj patrzeć. O, już mamy, kurwa. Lol, już pierwszego załatwiliśmy, nie? Okej, mężczyzna. Odcisk palca, okulary. 58. Metr 81. Tutaj. Może ja to sobie o tak zrobię. O. A to tu. Okej. Daniel Matchowski. Dane zgodne. To też się zgadza. Mężczyzna. To się zgadza, to się zgadza, to się zgadza. To też się zgadza. Odwiedziny 3 miesiące. Tak, to mogę cię przepuścić. Okej. No, easy. No dobra. Ale kto to będzie, bo nie wiem.
Inżynieria, o. 12 tygodni, o Jezu Chryste Panie, ile tutaj tego jest. Przystrzyżone włosy, to to jest prawda. Tak, to jest prawda. 64, tutaj sprawdzimy. Zgodne, ok. To się zgadza, ok, to możemy sobie odstawić. Inżynieria to można. Jeszcze tak, dokumenty i zezwolenie na pracę. MP, MP, tak, dobrze, dobrze, dobrze. Okej, to się zgadza. To się wszystko zgadza, więc mogę cię już ten. Praca 3 miesiące, 12 tygodni. No dobrze jest. Okej, to się zgadza. To też powinno się zgadzać. To też się chyba zgadza. Kolechia. Okej. Mogę cię uznać. O kurde, dawaj to no. Dokumenty. Kobieta. Krótkie, kręcone włosy. 64, 71, tak mniej więcej jest. No właśnie. Dawaj mi odciski. Fiuta. Fiuta? Nie, nic nie mówiłem, tak? Idziemy dalej. Cześć. Czy to jest... Dobra, pieprzę to. Mogłem zrobić teraz... Chyba błąd zrobiłem, ale dobra. Cześć, czemu ty masz...
Spieprzaj. No dawaj. W ogóle what? Co to się dzieje w ogóle dzisiaj w odcinku? No nie popełniłem błąd, że tego nie wpuściłem, ale lepiej bym tego już nie ten. Panie. Co? Masz paszport? A to masz? To masz, a. Dobra, nie wiem. Gregore Vote. Dobrze. To też się zgadza. Mężczyzna. Impor. Kolechia, Antarki, Kolechia. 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 Nie wiem, wpuszczę cię. Może znasz jeszcze jednego, ale wątpię. Dokument. Kobieta. Ciski palców. Krótkie, faliste włosy. 57, 64. Mogę cię uznać. A jeśli nie wpuszczę nikogo teraz? Kurwa. Skoro ona jest właśnie. Czy dostałem tutaj jakieś... Boże...
Wygląda na to, że wasz syn choruje po raz kolejny. Nie wiem po raz który, ale już okej. Potrzebuję leków. Dostępne ulepszenie. Dwuklik rozpoczyna szybką inspekcję. Jest dostępny tańszy lokal w kategorii czynsz 25. O Jezu. No to dupa. O Jezu. Tutaj co tu trzeba wziąć teraz? Weźmy leki dla syna, bo musimy. No i weźmy grzewienie. Grzewanie. Ej, nie jestem pewien. Ogrzewanie? Trzeba zaoszczędzić. Nie, może najpierw było zaoszczędzimy, ponieważ mamy czynsz zbyt duży i musimy niestety do przewrotki do kategorii 8 i w ogóle nam hajs zabrano, więc no pięknie. No to zostańmy tak. Prawda, Arstotzki, przełomowy zabieg na kręgosłupie udoskonalony. Wszystko dzięki arstockim lekarzom. Ewakuowano siedzibę rządu w Pardyźnie. Dobra, będę już kończyć. Mam nadzieję, że wam też się spodobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Oczywiście nie zmuszam. Są ferie, ja mam dokładnie ferie. Nie wiem, czy wy macie ferie, ale chcecie, to możecie napisać. Ja mam ferie, będę robić więcej filmików i będę po prostu stawiać je szybciej. Może skończymy tam, już robimy poziom. Zobaczymy. Zaczniemy wtedy nowo w ogóle poziom, ale to się wszystko okaże. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę, wiem, powtórzyłem się, ale trudno. Do następnego razu. Piona!